Cześć, witajcie w 38. odcinku Przygód Mariana. Przed nami mecz z Chelsea, mecz z FC Barceloną i mecz z Leicester. Co więcej, dzisiaj słychać mnie nieco inaczej, ponieważ dokonałem delikatnej modyfikacji posiadanego sprzętu. Dlatego też proszę Was o komentarze, czy dziś słychać mnie lepiej w stosunku do poprzednich odcinków, czy gorzej. Jeżeli gorzej, to nadal będziemy kombinować z dźwiękiem, jeżeli natomiast lepiej, to przerzucimy się na kolejny element sprzętowy. Zatem bez zbędnego gadania przesuńmy kalendarz w przód i jako że Liverpool to już niespecjalnie ma cokolwiek do udowadniania, to Marian wciąż ma szansę na zdobycie chociaż jednego złotego buta, ponieważ nie wydaje mi się, że ktokolwiek chciałby mu dać drugiego do pary. A już w dzisiejszym odcinku piłkarze Chelsea będą biegać oraz piłkarze Liverpoolu również będą biegać. Firmino do Salaha na prawym skrzydle. Salah podaje, widać u niego świetny pomysł na grę, nieprawdopodobną kreatywność, a przede wszystkim wiarę w to, że każde jego podanie znajdzie adresata. Dlatego też Romagnoli bez najmniejszego problemu przyjął podanie od egipskiego zawodnika Liverpoolu. A bez dwóch zdań było to fantazyjne podanie, ponieważ zmyliło wszystkich, począwszy od zawodników Chelsea po zawodników Liverpoolu. Roberto Firmino podaje do Toniego Kroosa, Toni Kroos oddaje piłkę Brazylijczykowi, strzał i gol! 1-0 dla Liverpoolu, a pokazujący przed rozpoczęciem spotkania niemiecki zawodnik, że będzie biegał, nadal biega. Bez dwóch zdań efektem tego jest ta przepiękna asysta przy strzelonej bramce przez Roberto Firmino. Przeanalizujmy zatem powtórkę. Obrońcy Chelsea postanowili nie podbiegać do Firmino, widząc, że jest on rozpędzony niczym ruski czołg, a Kepa Arrizabalaga, no cóż, zaprezentował się tak, jak prezentuje się zazwyczaj. Rzucił się, prawie piłkę miał, no ale cóż, to prawie stworzyło właśnie tę różnicę, że wynik meczowy zmienił się na 1-0. Znów Salah na prawym skrzydle. Być może teraz pokaże coś bardziej kreatywnego i fenomenalnego, jeśli chodzi o geniusz swojego piłkarskiego talentu. Podanie do Kroosa, Kroos do Januszewskiego. 2-0 dla Liverpoolu. Jak się czerwoni wzięli do grania, to niebiescy wprost za nimi nie nadążają. Marian natomiast sprawia wrażenie, jakby chciał dostać harmonijkę ustną. Zamiast tego jednak otrzymał ciężar w postaci Roberta Firmino. Zobaczmy raz jeszcze powtórkę, na której Mohamed Salah samodzielnie wyprowadził atak, zagrał do Kroosa, ten do Mariana i gol na 2-0 dla Liverpoolu. Nie jeden przedstawiciel starszego pokolenia powiedziałby, że taka współpraca polsko-niemiecka nie ma racji bytu. Jednak piłka nożna łamie pewnego rodzaju stereotypy, czego efektem jest druga bramka dla Liverpoolu. Frank Lampard natomiast zdaje się sobie zadawać pytanie, dlaczego tak szybko skończył z piłką nożną, jednak metryka nie kłamie. Jest już tylko emerytem i z bocznej linii może oglądać, jak Marian zdobywa swoją 25. bramkę w sezonie. Salah dzieli się piłką z Łukaszem Piszczkiem, który dośrodkowuje, widząc tam Mariana. Nie oszukujmy się, Marian nadal nie urósł i to podanie nie miało najmniejszego sensu. Jeśli chodzi o to, co u Mariana rośnie, to jedynie renoma. Loftus-Cheek na lewym skrzydle, aż chciałoby się powiedzieć, że Chelsea odnalazła w końcu drogę do bramki Liverpoolu. Jednak niestety Mohamed Salah stwierdził, że chciałby zostać prawym obrońcą i odebrał piłkę napastnikowi, a raczej skrzydłowemu Chelsea. Miejmy nadzieję, że egipski zawodnik nie wygryzie ze swojej pozycji Łukasza Piszczka.
Fabinho, podanie do Januszewskiego, który świetnym zwodem mija jednego z zawodników Chelsea. Podanie do Roberto Firmino, który w widowiskowy sposób spaprał ten strzał. Teraz łapie się za głowę, twierdząc, że boli go ona od tego, że chwilę wcześniej wpadł mu owad, czego wynikiem była cieszynka sprzed około 30 minut. No ale halo, nie z nami takie numery. Od razu widać, że jego noga postanowiła wziąć sobie wolne od tego meczu. Być może za chwilę zobaczymy brazylijskiego napastnika w roli pirata, który tą nogę będzie musiał sobie zastąpić drewnianym kołkiem. Kante na lewe skrzydło do Loftus-Cheeka, który znów jakimś cudem znalazł się. Jeszcze podanie do Belottiego. Na szczęście na bramce wciąż stoi Alisson. Coś tak trochę chyba zawodnicy Liverpoolu przymrużyli oczy, ponieważ po raz drugi zawodnicy Chelsea znaleźli sobie drogę do bramki Alissona. Co więcej, tym razem zdołali oddać strzał. Bailey na lewym skrzydle wrzuca szósty bieg. Podanie do Jorginho, który wbiega w pole karne, oddaje strzał a la Roberto Firmino. Coś tam sobie pod nosem jeszcze pogadał i zdecydowanym krokiem wyszedł z pola karnego Liverpoolu. Bo w końcu co złego to nie on, a po co fotoreporterzy mieliby udokumentować jego obecność akurat w tym momencie po tej części boiska. Januszewski podaje do Roberta Firmino, który decyduje się na prostopadłe podanie, nie wiem do kogo, czy do Mane, czy do Mariana. Jednak skądś nie wiadomo skąd pojawił się Madsen, który zdecydował się pobrudzić swoje niebieskie spodenki na zielono i wślizgiem zatrzymuje to podanie. Zrozpaczony Kante, nie mogąc już patrzeć na nieudolność swoich kolegów, postanowił wskazać im drogę pod bramkę Alissona. Niestety Stefan Savic stanął na wysokości zadania i odebrał piłkę zawodnikowi Chelsea. Sędzia tym samym zakończył to spotkanie po doliczonym czasie gry. Jurgen podszedł do Franka Lamparta podziękować mu za spotkanie, szepcząc mu do ucha, że gdyby ten ubrał dres, to być może byłby remis, a być może nawet i The Blues wygraliby to spotkanie. Marian z Leonem natomiast postanowili wymienić się doświadczeniami z tego spotkania, jednak gdy Polak stwierdził, że strzelił bramkę bez najmniejszego problemu, Bailey postanowił odejść, gdyż wiedział, że sam takową bramką nie może się pochwalić. 2-0 dla Liverpoolu, a Marian zdobywa kolejną bramkę przybliżającą go do złotego buta. Póki co mecz o odzież musimy zostawić na boku, ponieważ przed nami mecz półfinałowy Champions League przeciwko FC Barcelonie. Jest to bez precedensu pierwsza wycieczka Mariana na Camp Nou, dlatego od razu przenośmy się na stadion. A już w tym meczu piłkarze FC Barcelony będą robili Griezmanna w jajeczko. Salahy i spółka natomiast będą doskonale bawić się grą w piłkę. Oby tylko lepiej nie bawił się obecny na boisku Lionel Messi, bo wtedy Marian z Liverpoolem to zdobędzie już tylko klapsa w tyłek od Jurgena Kloppa. A jak nie trudno się domyśleć, nie da się tego postawić na półeczce nad łóżeczkiem. W sumie nie byłoby się o co martwić w tym spotkaniu, gdyby nie drobny fakt, że w wyjściowym składzie znajduje się dwóch Stefanów. A jak wszyscy doskonale pamiętamy, dwóch Stefanów w defensywie to jeden wielki chaos.
Fabinho do Mane, Mane zagrywa do Mariana Januszewskiego, który wykonuje standardowy zwód i tuż sprzed pola karnego oddaje strzał, niestety wprost w Frenkie de Jonga. Być może chciał wyeliminować jednego z zawodników Barcelony już w pierwszych 6 minutach tego spotkania, jednak eliminacja tego środkowego pomocnika z pewnością wpłynęłaby nieco negatywnie na skład Barcelony, ponieważ wszedłby Vidal, który prawdopodobnie za wszelką cenę zechciałby wyeliminować właśnie Mariana. Zatem, drogi Marianku, zamiast walić na pałę po twarzach innych zawodników, zastanów się lepiej, czy nie mądrzej by było, gdybyś sam najpierw zadbał o swoje bezpieczeństwo na boisku. Januszewski do Roberto Firmino, który od razu oddaje piłkę Marianowi, który wpada w pole karne, strzał, Ter Stegen przepuszcza piłkę, dopada do niej jeszcze Brazylijczyk z Liverpoolu, jednak uderza w boczną siatkę bramki. Na dodatek sędzia odgwizdał jeszcze faul Liverpoolu na bramkarzu Barcelony, ale to jednak Todibo uderzył najpierw w nogi Marianka. Z sędzią jednak nie ma co dyskutować, dlatego grać trzeba dalej. Azpilicueta wbiega w pole karne Liverpoolu, zagrywa do Coutinho, ten oddaje strzał. Dobrze, że De Vrij chciał zostać bohaterem drużyny The Reds i z olbrzymim poświęceniem wybija piłkę poza pole karne. Messi posyła piłkę na lewe skrzydło do Dembele, który bez zastanowienia wystawia futbolówkę Griezmannowi, ale co tu się dzieje w tej defensywie Liverpoolu? Tym razem Stefan Savic heroicznie pozbywa się piłki z pola karnego Liverpoolu. Jeszcze za bardzo nie wiem, co wydarzyło się takiego pomiędzy dwoma Stefanami, że ci nagle postanowili zacząć grać jak obrońcy na właściwym poziomie, ale z pewnością w tym wszystkim maczał palce Jurgen Klopp. I oby tylko palce, bo jeżeli jeszcze dołożyć by do tego stopy, to aż strach pomyśleć, jak musiała wyglądać rozmowa pomiędzy tymi dżentelmenami. Firmino wystawia piłkę Łukaszowi Piszczkowi, ten do Salaha, Salah oddaje piłkę polskiemu obrońcy, strzał na bramkę i znów Frenkie de Jong samodzielnie powstrzymuje Liverpool przed objęciem prowadzenia. Wydaje mi się, że ten holenderski zawodnik dostał jasne wytyczne na to spotkanie, ma blokować strzały Polaka. Niestety menedżer Barcelony zapomniał sprecyzować dokładnie którego, dlatego ma teraz chłopak biedny podwójną robotę, bo musi bronić strzały zarówno Mariana, jak i Łukasza. Nie będę ukrywał, że byłoby jeszcze ciekawiej, gdyby na bramce Liverpoolu stał jeszcze jeden Polak. Wtedy Frenkie de Jong nie miałby wyjścia i musiałby przedstawić swoje płuca murawie na Camp Nou. Marianowi udało w końcu przechwytrzyć się De Jonga i rusza w kierunku bramki Barcelony. Jakaś dziwna ruletka, kompletnie nie w tą stronę, jednak naprawia swój błąd, wpada w pole karne, oddaje strzał, Ter Stegen wybija piłkę, jeszcze Fabinho dopada do futbolówki, 1-0 dla Liverpoolu. Gdyby nie fakt, że to bardzo dobre ustawienie Fabinho, to można by powiedzieć, że kluczem do całej tej bramki było zgubienie Frankiego de Jonga. Marianowi coś po tej asyście pokręciło się w głowie, gdyż biega dookoła Fabinho, jakby był planetą okrążającą słońce. Przeanalizujmy zatem na spokojnie powtórkę. Ter Stegen nie miał najmniejszych szans dopadnięcia do piłki po tym, jak zablokował strzał Mariana. I choć refleks u niego zupełnie nie najgorszy, zerwał się do tego, aby jeszcze spróbować wybronić lewą ręką strzał brazylijskiego zawodnika. Jednak piłka była kopnięta zbyt mocno, ręka niemieckiego golkipera była zbyt krótka, a i kibice Liverpoolu nie chcieli, aby Barcelona nadal remisowała.
Wijnaldum do Roberta Firmino, Roberto Firmino do Mariana, Marian w polu karnym, strzał i tylko poprzeczka. Gdzieś zagubił się na murawie Frenkie de Jong, gdyż nie jest w stanie w tej chwili zatrzymać Mariana z futbolówką. Jednak Holender musiał dogadać się z bramką Barcelony, ponieważ ta stanęła na wysokości zadania, wybraniając strzał polskiego pomocnika. Mohamed Salah na prawym skrzydle biegnie w kierunku bramki Ter Stegena, omija Alabę, podanie do Mariana, jednak ten już nie miał siły albo miał za krótkie nogi i nie był w stanie przechwycić piłki, która finalnie wylądowała w rękawicach niemieckiego golkipera. Griezmann na prawym skrzydle kiwa się ze Stefkiem Saviciem, dośrodkowanie w pole karne, tam jest Keita, który mu daje oddać się strzał z główki, jednak był on niecelny. Ten zawodnik, nie zapominajmy, jednak ma coś do udowodnienia w tym spotkaniu, ponieważ to właśnie Marian zmusił Keitę do transferu z Liverpoolu do Barcelony po tym, jak odebrał mu koszulkę z numerem 8. Dobrze jednak, że na tej koszulce zmienili mu nazwisko z Keita na Januszewski, ponieważ wtedy to już zupełnie doszłoby prawdopodobnie do depresji zawodnika Barcelony. Póki co jednak Januszewski 0 bramek, no i Keita również 0 bramek. Januszewski z piłką podaje do Roberto Firmino, prosi o podanie prostopadłe, dostaje je od Brazylijczyka strzał, jednak Ter Stegen jakimś cudem prawą ręką wybija piłkę ponad bramką. To druga sytuacja polskiego pomocnika, w której mógł strzelić bramkę. Tym razem strzał okazał się być jeszcze bardziej celny, jednak bramkarz stanął na wysokości zadania i uniemożliwił Polakowi wpisanie się na listę strzelców. Jak widać, nie wszyscy Niemcy chcą współpracować z Polakami i tak jest w przypadku Ter Stegena i Januszewskiego. Oczywiście nie żeby grali w przeciwnych drużynach czy coś. Oczywiście w tym czasie pan Offside zrobił to, co do niego należało i spalił akcję Liverpoolu. Myślał, że jest sprytny i nikt się nie zorientuje, gdy z lewego skrzydła będzie przebiegał na prawe. Niestety sędzia liniowy wypatrzył ten genialny plan Senegalczyka i odgwizdał spalonego. I gwizdek sędziego kończący pierwszy mecz półfinałowy pomiędzy Liverpoolem i Barceloną. Po tym spotkaniu to The Reds jedną nogą mogą czuć się finalistami Champions League, ponieważ ich zespół wygrał 1-0 po świetnym strzale Fabinho, co do którego nie można zapomnieć, przyczynił się sam Marian Januszewski. Co do największych zaskoczeń tego meczu to fakt, że Lionel Messi dotknął piłkę może 3 razy. Pocieszającym w tym wszystkim może być to, że plackowatość dotyka nie tylko Liverpool, ale także inne kluby europejskie. I póki Liverpool daje nadzieję Marianowi na dalszą grę w Champions League i możliwość zdobycia pucharu, czas przenieść się do Premier League i stoczyć bój z Leicester. Jedynym problemem w tym meczu może być fakt, że wypada on 1 maja, czyli w święto pracy. Nie wiadomo zatem, jak do tego spotkania podejdzie sam Marian Januszewski, który prawdopodobnie zechciałby świętować właśnie ten dzień w sposób adekwatny do jego nazwy. Ale to wszystko przed nami, dlatego przesuńmy kalendarz i przekonajmy się sami, jak podejdzie do tego dnia Marian Januszewski.
Rzut rożny dla Leicester. Maddison będzie wykonywał wrzut w pole karne. Tam jest Marian, nie wiem jakim cudem, ale nie był w stanie trafić w piłkę, która leciała na jego poziomie. Prawdopodobnie załączył mu się zez, który umożliwił Perezowi oddanie strzału na bramkę Alissona. Robertson na lewym skrzydle, tym razem Liverpool będzie wrzucał w pole karne, tak jest, ale efekt tego był taki, że lepiej byłoby po prostu nie dośrodkowywać. Być może w grę wchodzą tutaj statystyki, dlatego też Liverpool próbuje dorównać w tej chwili Leicester, który ma oddany jeden celny strzał. Niestety nikt z zawodników The Reds nie uświadomił, że strzał, a dośrodkowanie to zupełnie inna kwestia. Ale to nic, bo jak tak dalej będą się głowić nad statystykami, to Leicester odda kolejny celny strzał, bo w tej chwili mało zabrakło, aby takowy powstał. Salah podaje piłkę do Januszewskiego, który wbiega w pole karne. Standardowy zwód, wbiega jeszcze bardziej w głąb pola karnego. Jakieś dziwne sztuczki techniczne. Ucieka przed kolejnym rywalem Leicester. Niestety Bareka odbiera piłkę Polakowi. Wydawać by się mogło, że nie ma nic prostszego od wbiegnięcia w pole karne, zmylenia obrońcy, oddania strzału lub podania piłki koledze, który jest lepiej ustawiony. Ale nie, nie, nie. Marian nie jest na to gotowy. Marian musi wymyślić, Marian musi przetworzyć, Marian musi wykombinować i jak tak dalej by poszło, to prawdopodobnie sędzia odgwizdałby przerwę po pierwszej połowie. Dobrze zatem, że Bareka skrócił nasze męki i odebrał mu piłkę w polu karnym. Marian Januszewski rozpoczyna swoją filozofię w tym meczu numer 2. Standardowy zwód numer 1, standardowy zwód numer 2, jednak wbiega w pole karne, strzał i Schmeichel nie zdołał sięgnąć piłki. Marian Januszewski wyprowadza Liverpool na 1-0. Znowu wyglądało na to, jakby Marian próbował zrobić filozofię ze swojej akcji, ale gdzieś jednak zaskoczył odpowiedni neuron i po prostu wbiegł w pole karne, oddając strzał na bramkę rywali. Zobaczmy zatem powtórkę. Po zwodzie numer 2 Marian bezproblemowo znalazł sobie miejsce w polu karnym, aby oddać strzał na bramkę Schmeichela. Duński bramkarz natomiast pomimo dobrego ustawienia niestety nie był w stanie sięgnąć piłki, która zmierzała bezodwrotnie w narożnik bramki rywali. Na koniec, aby udokumentować swoją dominację w tym meczu, Marian wykonał prawilny polski przykuc wraz ze swoim kolegą z drużyny narodowej Łukaszem Piszczkiem. 26. bramka w tej lidze i coraz większy apetyt na kolejną. Fabinho podaje piłkę do Mariana Januszewskiego, który zwykłym zwodem mija oponentów, wbiega w pole karne, oddaje strzał. Jednak Morgan okazuje się, że ma klatę ze stali i bez najmniejszego wzruszenia blokuje strzał polskiego pomocnika. Tymczasem Boadu do Tielemansa, który oddaje strzał na bramkę Alissona. Dobrze, że ten nie ma dziurawych rąk i wyłapuje futbolówkę tuż przed linią bramkową Liverpoolu. Januszewski z piłką kieruje się w kierunku bramki Schmeichela. Mija obrońców, ma przed sobą tylko bramkarza, ale jednak jakimś cudem, nie wiadomo skąd, nagle pojawił się Justin, który zablokował strzał polskiego pomocnika. Marian sam zdawał się dziwić, że nie dopatrzył obrońcy Leicester i przez to cały jego samotny rajd poszedł na marne.
Maddison zagrywa piłkę daleko do Boadu, który wystawia piłkę Yuriemu Tielemansowi. Ten gubi Stefanów, oddaje strzał i bezproblemowo pokonuje Alissona. Liverpool próbuje, Liverpool kombinuje, Liverpool myśli, w jaki sposób pokonać Schmeichela. Tymczasem piłkarze Leicester wyprowadzają jedną prostą kontrę. Bez najmniejszego problemu pokonują Alissona, dając tym samym swojej drużynie remis. Można wręcz powiedzieć, że filozof Marian powinien spojrzeć na tę akcję, zastanowić się nad tym, co robi w tym meczu, próbować naśladować zawodnika z numerem 8, tyle tylko, że w koszulce niebieskiej. Jak widać bowiem nie było tu czasu na zastanowienie, prosty strzał i od razu bramka, gdyż piłka przeszła przy samym słupku, a brazylijski bramkarz nie był w stanie przestawić się ze środka bramki w kierunku prawego słupka. Od tej bramki mecz rozpoczyna się od nowa, ponieważ mamy remis 1-1. Forsberg z piłką podaje do Maddisona, otrzymuje piłkę z powrotem, jednak w starciu z Fabinho traci futbolówkę. Dochodzi tutaj do kuriozalnej sytuacji, ponieważ nie był w stanie brazylijski pomocnik defensywy przepchnąć Szweda, tylko biegł w niego, ruszając nogami w miejscu. Być może uczył się moonwalka Michaela Jacksona i chciał sprawdzić efekty swojego kursu tańca, jednak nie jest to czas ani miejsce na takie rzeczy. Jurgen zapewne zadaje sobie pytanie, jak z takimi łomnymi zawodnikami ma wygrać jakiekolwiek spotkanie. Skoro jeden z wydawałoby się czołowych zawodników zamiast skupić się na piłce, woli uprawiać jakieś dziwne tańce. Tymczasem podczas mojego ględzenia Lovren świetnie dośrodkował do Mane, który próbował jeszcze wyprowadzić Liverpool na prowadzenie, jednak Schmeichel skupił się na tym, by stanąć murem w bramce i nie przepuścił piłki Senegalczyka do środka. Fabinho do Wijnalduma, Wijnaldum zagrywa piłkę do Mariana, jednak Polakowi zabrakło długości buta, aby mógł bez problemu podać piłkę do Roberta Firmino i sędzia kończy to spotkanie. Liverpool traci cenne punkty i raczej już na pewno może przestać śnić o trzecim miejscu w Premier League. Czego dobitnym przykładem jest to, że Alisson wręcz popłakał się po tym, jak wpuścił bramkę i przez to jego klub zremisował. Z pozytywnych aspektów tego spotkania Marian zdobył kolejną bramkę, która przybliża go do możliwości zdobycia indywidualnej nagrody w Premier League. A my tym sposobem dotarliśmy do końca tego odcinka specjalnie po to, aby kolejny rozpocząć od rewanżowego meczu półfinałowego Champions League przeciwko Barcelonie. Zatem jeżeli ten odcinek Wam się podobał, zostawcie po sobie łapkę w górę i oczywiście komentarz, do którego jak najbardziej zachęcam. A jeżeli jeszcze tego nie robicie, a interesuje Was kariera Mariana, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. Gdyż kto wie, może w następnym odcinku Marianowi uda pokonać się Ter Stegena albo jego bramkę. A teraz standardowo przechodzimy do kącika pozdrowień. Jako pierwszego pozdrawiam użytkownika o niku Bartek Bartek. Drugim zaś widzem, u którego lądują moje pozdrowienia, jest Marcin Stępień, którego serdecznie pozdrawiam. Zatem dla obu tych panów przesyłam jeszcze raz pozdrowienia i to tyle ode mnie na dziś. Do usłyszenia niebawem, trzymajcie się ciepło. Cześć!